Cześć, tu Kayla. Chciałam Wam dzisiaj zaprezentować moje proszki akwarelowe z kolekcji Rainbow Color od thirteen Arts. Kolekcja obejmuje piętnaście kolorów, ja mam tutaj je wszystkie przed sobą. Najpierw kupiłam kolor turkusowy i brązowy, a potem uznałam, że efekt podoba mi się na tyle, że chciałabym wypróbować wszystkie pozostałe kolory, no i oto są przede mną. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, do czego ja je wykorzystuję, w jaki, jakie efekty można dzięki nim uzyskać. No i w ogóle opowiedzieć Wam troszkę o nich i pokazać. Proszki są w dwóch wersjach, niektóre z nich mają w nazwie duo i to są mieszanki dwóch kolorów, inne nazywają się po prostu Rainbow Color bez duo i teoretycznie są one w pojedynczym kolorem, ale mówię teoretycznie, bo na przykład kolor Indigo Violet nie ma napisu duo, a jest to mieszanka dwóch kolorów, także w zasadzie każdy z nich pod tym względem trzeba rozpatrywać oddzielnie. Proszki są zapakowane w takie dosyć duże opakowania, to jest dwadzieścia osiem gram, czyli jedna uncja i to jest całkiem sporo tego proszku, a jest on wydajny, dlatego namawiam Was serdecznie, jeśli macie obok siebie kogoś, kto też zajmuje się tego typu działalnością artystyczną, kupcie taki zestaw na spółkę i, i możecie podzielić się takimi, takim proszkiem, na pewno starczy dla każdej z Was, a, a jednocześnie mniej za to zapłacicie. No ja niestety nie znalazłam żadnego chętnego, z którym mogłabym się podzielić zarówno proszkami, jak i opłatą za nie, więc myślę, że mi tych proszków starczy do końca życia, a może i jeszcze moje wnuki będą z nich korzystać. Pierwsze, co zrobiłam, kiedy moja kolekcja już się powiększyła i miałam już przed sobą piętnaście buteleczek, to było zrobienie wzornika kolorów, ponieważ kolor, który jest w środku, szczególnie bardzo widać to w, w, na przykładzie czarnego, kolor, który jest w środku w buteleczce, bardzo luźno ma się do tego, co jest tutaj na etykiecie, a jak się za chwilę okaże, to co jest na etykiecie, również troszkę nie, nie do końca, nie zawsze współgra z tym, co rzeczywiście otrzymamy. No tak często bywa na produktach, że ciężko znaleźć sposób, żeby właściwie oznaczyć buteleczkę i dlatego myślę, że wszystkie, wszystkie robimy sobie wzorniki z kolorami. Więc zrobiłam sobie taki wzornik i pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, kiedy doszłam do koloru turkusowego, że to nie jest przecież kolor, który ja uzyskiwałam w swoich pracach. Tak jak mówiłam, kolor turkusowy kupiłam jako jeden z pierwszych i to zupełnie nie było to, co, co uzyskałam w swoich pracach. Pokażę Wam tutaj. To jest przykładowo strona, która została zrobiona tym właśnie turkusowym proszkiem. I jak widzicie, związek pomiędzy tym, co jest tutaj, a tym, co jest tutaj, jest bardzo luźny.
Wiele zależy od tego, jaka jest proporcja wody do proszku. W zależności od tego, jak dużo proszku dodamy, dostajemy całkiem różne kolory. Ja Wam to pokażę. Producent na swojej stronie proponuje trzy sposoby używania tego produktu. Po pierwsze, możemy zmoczyć papier wodą i na to posypać proszek. Po drugie, możemy nasypać proszek na suchy papier i później zmoczyć go wodą. I te dwa sposoby dają bardzo podobne rezultaty. Ja zwykle moczę bloczek wodą po to, żeby proszek mi się do niego chwilowo przykleił, a następnie dodaję więcej wody. Trzeci sposób to rozmieszanie na palecie proszku z wodą i później takiej mieszaniny używa, używanie takiej mieszaniny do malowania. No spróbujmy, jak to wyjdzie. Zmoczę sobie kartkę wodą dosyć obficie, chociaż to i tak będzie jeszcze za mało. No i weźmy sobie tutaj dowolny kolor, powiedzmy Indigo Violet, o którym wspominałam, który, przypominam, nie ma w swojej nazwie duo. I posypmy go trochę. Trzeba to robić z wyczuciem, bo dosyć duży jest otwór, przez który wylatuje proszek i łatwo jest wrzucić go zbyt wiele. No i zobaczcie, mamy tutaj dwa kolory. Ziarenka proszku się od razu rozpuszczają. Jeżeli teraz dodamy więcej wody, to te kolory nam się połączą, wymieszają. I dostajemy taki, taki miks kolorów niebieskiego i trudno powiedzieć, jaki to jest kolor, jakiś taki różowo-malinowy. Zobaczmy, jak wyglądają pozostałe kolory. Kolor brązowy, również bez napisu duo. Jest ten mankament, o którym mówiłam, posypało mi się go troszkę za dużo w jedno miejsce, ale spróbujemy go trochę rozepchać. I dostajemy taki kolor takiego ciekawego, ciepłego brązu. Inny kolor, ten zostawię sobie na koniec. Inny kolor to Yellow Amber, czyli żółty bursztyn. Trzeba to robić naprawdę powoli, z wyczuciem, bo proszku wylatuje sporo. Yellow Lemon, czyli żółta cytryna. Orange, Bordeaux, turkus, czyli ten, od którego zaczęła się moja kolekcja. To jest super. Wydaje mi się, że ten kolor mi się najbardziej podoba, bo jest ładna mieszanina zielonego i niebieskiego. Dalej mamy Scarlet, czyli szkarłatny. Myślę, że pozostałe kolory wypróbuję już na następnej kartce, natomiast tutaj można jeszcze, jeżeli nam się nie podoba na przykład, że gdzieś się coś zbiera za bardzo, to można rozprowadzić coś pędzelkiem. Tutaj, jak to bywa na mokrym papierze, zrobiły się góry i doliny i w tych dolinach właśnie zbiera się, zbiera się kolor, ale można, można go troszkę odprowadzić, można odgiąć kartkę, żeby gdzieś kolory spłynęły. Jak widać, one fajnie się przenikają, łączą, także oprócz tych, które są w zestawach duo, można również robić swoje własne zestawy kolorów. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy wymieszali w małej ilości dwa proszki z różnych, z różnych buteleczek. No i tak to wygląda. Ja teraz urwę tą kartkę i wrócę do prezentacji pozostałych kolorów. Tu mamy kolor pod nazwą Lilac. I on trochę przypomina zestaw, który pokazywałam wcześniej, czyli Indigo Violet. Pokażę go tutaj obok dla porównania. O, są to tak dwa dosyć podobne do siebie kolory. Chociaż jak widzimy, ten jest bardziej w czerwony, ten bardziej w fioletowy, także jest pomiędzy nimi różnica, nie są identyczne. Kolor pink, czyli różowy, to jest taki ciekawy odcień różu, dosyć podobny do tego, co jest tutaj. W nim również są takie ciemniejsze drobinki, które czasami się pojawiają, czasami nie. Teraz akurat ich nie widzę tutaj w tym, w tej wersji. Tutaj jest kolor violet.
I zobaczmy, jak on będzie wyglądał. No to jest taki typowy już fioletowy fiolet. Navy Blue to jest również jednokolorowy proszek, bez, bez dopisku duo, ale tak jak widzimy tutaj, no jest niebieski troszkę ciemniejszy, trochę jaśniejszy, także nie jest to taki zupełnie jednolity kolor. Kolejny kolor to Sky Blue, błękitny. To jest inny odcień niebieskiego, o, coś takiego. I pistachio green, czyli zielony pistacjowy. On bardzo fajnie, wydaje mi się, może wyglądać zmieszany z niebieskim, więc na pewno takie, takie mieszanki będę próbowała zrobić, ale sam kolor zielony też jest taki ciekawy, dosyć jaskrawy, fajny. No i na koniec zostawiłam sobie kolor, który najbardziej mnie zaskoczył. To on nazywa się black, czyli czarny. Natomiast jeśli go rozsypiemy, to on z czernią nie ma wiele wspólnego, bo jest to taki kolor mieszanka brązu z niebieskim w różnych proporcjach, w zależności od tego, jak się nasypie. No ale od czarnego jest on dosyć daleko. <laughs> Ja mówię na własny użytek, że jest to kolor sójkowy. On mi się kojarzy z sójkami, on został użyty tutaj, na tej stronie właśnie, gdzie są sójki, to jest zrobione tym kolorem. No jak widzicie, ma on gdzieś tam odniesienia do czerni, ale to nie jest główny kolor, który, który tutaj widać. Ale tak jak mówiłam, bardzo dużo też zależy od tego, jak, w jakich proporcjach zmieszamy. Jeżeli zmieszamy sobie większą ilość proszku z mniejszą ilością wody, to ten kolor będzie już całkiem inny. Zmieszamy to sobie pędzelkiem. No i tutaj może jakieś podobieństwo do czarnego uda się, uda się dostrzec. Ale w takiej ilości, jak zwykle używam proszku, i tutaj jak widzicie, teraz schował nam się gdzieś kolor niebieski, który czasami jest dominujący, a czasami nie ma go w ogóle.
Kolejną cechą tych proszków jest to, że czasami tutaj zostają, tak jak tu możecie może zobaczyć, takie drobne ziarenka, które się nie rozpuszczają. I ja do dzisiaj nie wiem, czy to jest błąd w sztuce, czy zamierzone działanie, ale one dają ciekawy efekt, bo w momencie, kiedy farba wyschnie i te ziarenka się obsypie, to w ich miejscach pozostają kropki jaśniejszego koloru, tam gdzie farba nie doszła, i to też daje ciekawy efekt. Także to są te proszki używane właśnie w taki sposób, że bierzemy sobie trochę proszku i z małą ilością wody rozprowadzamy to na papierze. A tutaj ciekawostka, tak wygląda woda. Postawię może, żeby nie rzucać cienia. Tak wygląda woda, w której został umyty pędzel po tym czarnym kolorze. Jak widzicie, woda jest niebieska, granatowa. Również gdyby wody była mniejsza ilość, również tym roztworem można by było sobie pomalować coś na, na niebiesko. Także to jest dodatkowy jeszcze efekt, który możemy dostać. Innym sposobem używania, który producent proponuje na stronie, tak jak mówiłam, jest używanie w proszku rozpuszczonego na palecie w wodzie i dopiero nim malowanie. Tutaj mam z testów, które robiłam wcześniej, chciałam zobaczyć, co z tego wyjdzie rano. Tak jak możecie zobaczyć, to jest kolor Indigo Violet. On zasechł mi w taki sposób, że tutaj mamy czerwoną plamę i na niej wytrącił się krystalicznie kolor niebieski. Z ciekawości zobaczę, jak, jak taką wczorajszą farbą się maluje. O, tutaj możemy sobie rozpuścić. No i dostajemy taki wymieszany, jednolity kolor fioletowy. Tutaj już myślę, że dalsze rozganianie wodą czy coś to, a jednak pozwala zmieniać jego kolor. Czyli tak jak y, mówiłam, w zależności od tego, jaka jest proporcja proszku i wody, y, dostaniemy zupełnie inny kolor. Dodajmy jeszcze do tego więcej proszku w tym kolorze. Teraz tutaj mamy kolor niebieski, czyli taki indygo właśnie, ale jeżeli go rozrzedzimy, to widzimy, że on już wygląda inaczej. Także w zależności od tego, jak go potraktujemy, on jeszcze zmienia nam kolor na papierze, czy też na, na papierze, czy też na palecie.
No to spróbujmy teraz wymieszać na palecie jakiś inny kolor. Biorę trochę wody i trochę proszku w wybranym kolorze. Może weźmiemy dalej ten Indigo Violet, żeby, żeby jemu się przyjrzeć i na jego przykładzie zobaczyć, jak wyglądają różne wersje. Sypię go tutaj dosyć dużo. No i tak on wygląda w dużym stężeniu. Można go teraz pomalować i zostawić do wyschnięcia. A jeżeli go trochę rozciągniemy, tak żeby było go mniej, to już kolor jest inny. Zresztą możecie zobaczyć, że tutaj i tutaj ten kolor mocno się różni. No to nasuwa się taka refleksja, że jeżeli ktoś chce mieć zawsze taki sam kolor i w pełni panować nad medium, którego używa, no to myślę, że to nie do końca jest produkt dla niego. Ponieważ tak jak widać tutaj raz koło razu próbujemy i ten sam kolor i za każdym razem wychodzi nam coś troszeczkę innego. Za każdym razem jest troszkę inny kolor, troszkę inny odcień. I to też pewnie będzie inne w zależności od tego, czy damy grubszą czy cieńszą warstwę. Do czego jeszcze może się przydać ten proszek? Ja używam go jeszcze w pomieszaniu z, z pastą do szablonów. I tutaj ten brązowy kolor, możemy zobaczyć, jest podbarwiony właśnie brązowym proszkiem. Tutaj efekt taki nie do końca zamierzony jest taki, że po podlaniu wodą ten proszek tutaj zaczął puszczać kolor. Więc jeżeli nie chcecie, żeby Wam proszek puszczał kolor, no to lepiej użyć jakiegoś innego medium, może akrylowego. Może poprawiłoby efekt, gdyby do tej pasty dodać jeszcze na przykład żel medium akrylowe. Wtedy może ten kolor byłby bardziej związany, po zaschnięciu byłby wodoodporny, nie wiem. Może wypróbuję to w przyszłości. No na razie jest tak, że jeżeli z samego tego proszku użyjemy ze z masą do szablonów, to proszek, znaczy to wtedy taka, taki kolor nie jest wodoodporny. Tu można też zauważyć, że jeżeli ziarenka proszku nam się nie rozpuszczą dobrze i później spróbujemy używać na tym jakieś medium wodne, to one się będą rozpuszczały razem z tym medium. Tutaj konkretnie jest klej do dekupażu. To jak widzicie, są zdekupażowane, naklejone takie gałązki i tutaj rozsmarowywany był klej, żeby je przykleić. I w momencie, kiedy klej trafił na fragmenty, na nierozpuszczone kawałeczki tego proszku, ziarenka, <laughs> na nierozpuszczone ziarenka proszku, to powstawały takie smugi. To nie jest efekt, który mi się za bardzo podoba, więc staram się go uniknąć, ale tutaj jak widać w niektórych miejscach no, musiałam z tym mocno walczyć. Także no, trzeba też mieć na uwadze, że, że ten proszek ma pewne ograniczenia. Tutaj kolejna rzecz, wypróbowałam sobie, to jest ten proszek, który nazywa się czarny i on tu jest zrobiony na dwa sposoby. Tutaj jest rozsmarowany z małą ilością farby akrylowej, natomiast tutaj jest większa ilość proszku z farbą akrylową. No to ja Wam może pokażę, jak to było zrobione. To jest strona w moim art journalu zrobionym ze słownika. Już go mieliście okazję parę razy zobaczyć. I teraz właśnie maluję tutaj białym gesso strony. One mi jednocześnie zabezpieczają przed przeciekaniem wody, przed przesiąkaniem wody, a po drugie powodują, że ten druk, który jest pod spodem, jest mniej widoczny. Jeżeli bym chciała, żeby był zupełnie niewidoczny, to wymagałoby to po prostu użycia większej ilości warstw gesso. Natomiast chcę, żeby to było takie troszeczkę prześwitujące, więc maluję to też tak niezbyt starannie, w tym sensie, że niekoniecznie domalowuję do brzegów strony. To jest właśnie taki niedbały efekt, który chcę uzyskać z jednej i z drugiej strony. I teraz chwilkę poczekam, żeby to gesso przeschło i za chwilę pomaluję drugą warstwą. Kiedy pierwsza warstwa już przeschła, rozmarowuję drugą warstwę.
No, tak jak widzicie, druk jest już ledwo widoczny pod nią i tak może zostać. I teraz posypuję to odrobiną proszku. I tak jak mówiłam, nie chcę go rozprowadzać wodą, tylko właśnie dalej tym akrylowym gesso, które zostało mi na pędzlu. Powstaje taki fajny miętowy kolor. On jest niejednolity, bo gdzie indziej, w jednych miejscach proszku było więcej, w innych było mniej. I teraz druga część to użyję tego samego proszku, ale z małą ilością farby akrylowej na palecie. Biała farba akrylowa, naprawdę niewielka ilość. Do tego trochę proszku. Pędzel, którym to wymieszam. I tym razem powstał mi taki mocniej turkusowy kolor, ciemniejszy. Mogę jeszcze zmienić jego kolor, dodając mu troszkę, albo rozjaśnić, dodając więcej farby, albo przyciemnić, dodając więcej proszku. No i teraz odkładam, odkładam pędzel, a w zamian za to biorę pędzelek gąbkowy własnej roboty. Pewnie nieraz widzieliście. To jest po prostu zwykła gąbka wycięta ze zmywaka i spinacz. Taki pędzel działa równie dobrze jak kupowany, a, a jest to wersja bardzo ekonomiczna. No i teraz y, maczam pędzelek i przyciemniam tutaj same rogi.
Jeżeli mi się wydaje, że ta wersja jest jeszcze za jasna, mogę troszkę więcej proszku dosypać. Tak jak poprzednio wymieszać pędzlem. No teraz to się zrobi już taki mocno ciemny kolor. O i tak jak poprzednio maczam w tym gąbkę i przyciemniam brzegi. I wydaje mi się, że ten efekt też jest całkiem fajny, całkiem ciekawy, coś fajnego na tej stronie, myślę, powstanie. Podobnie mogę tutaj przyciemnić brzeg z drugiej strony. No a tutaj widzicie ten sam efekt, który został zrobiony przy użyciu tego koloru, który nazywa się czarny, a który czarnym według mnie zupełnie nie jest, ale i tak jest bardzo fajny i ciekawy. I to są wszystkie sposoby, jakie do tej pory wymyśliłam na używanie proszków. Dajcie znać, czy macie taki proszek, czy macie jakieś inne sposoby na używanie go. Może znacie jakieś filmiki na YouTube, gdzie ten proszek jest prezentowany, bo ja nie znalazłam takich filmików, więc nie miałam się na kim wzorować i to wszystko, co tutaj zobaczyliście, to jest to, co ja wymyśliłam, co można z tymi proszkami zrobić. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do powrotów i oglądania moich kolejnych filmików w przyszłości. Do zobaczenia, cześć!